Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Piękny fragment Ewangelii, przepiękną modlitwę, dziękczynienie i takie rezime misji Chrystusowej usłyszeliśmy przed chwilą z ust naszego Pana Jezusa Chrystusa w dzisiejszej perykopie ewangelijnej. Siostry i bracia, dzisiaj czas na Eucharystię, na trzeci z sakramentów ustanowionych i pozostawionych nam tutaj na świecie przez samego Jezusa Chrystusa. Eucharystię, która jest centrum całego życia chrześcijańskiego tutaj na ziemi. Eucharystia, chrzest i bierzmowanie to takie absolutne fundamenty naszej duchowości. Bez Chrztu Świętego, siostry i bracia, nie bylibyśmy we wspólnocie z Jezusem Chrystusem. Chrzest obmył nas z grzechu pierworodnego, jak pamiętamy z pierwszej katechezy i pewnie tam z katechez jeszcze w dzieciństwie, w młodości. Obmył nas z grzechu pierworodnego, ale Chrzest Święty również obmywa, jak pamiętacie, wszystkie nasze grzechy. Eucharystia jest tym fundamentem centralnym, najważniejszym ze znaków, które pozostawił Chrystus tutaj po to, byśmy, korzystając z sakramentów, osiągnęli życie wieczne. Zaraz do Eucharystii przejdziemy. I trzeci fundamentalny sakrament to jest bierzmowanie. Sakrament, w którym otrzymujemy umocnienie Ducha Świętego. Będziemy nie tylko świadkami w najbliższą niedzielę, ale również uczestnikami bierzmowania, bowiem Duch Święty, tak samo jak w dniu Pięćdziesiątnicy, tak również tu i teraz, w każdej kaplicy, w każdej świątyni, tam, gdzie serca nasze będą otwarte na Niego, będzie zstępował do nas. Będzie zstępował na nas, by udzielić nam fizycznie, Tobie, Jolanto, Andrzeju, Piotrze, Bogumiło, Bogusławo i tak dalej, udzielić swoich darów, darów Ducha Świętego. Dlatego też to są te trzy najważniejsze z sakramentów. Będę po omówieniu wszystkich sakramentów jedną katechezę poświęcę takiemu podsumowaniu wszystkich znaków sakramentów, które Pan nam pozostawił.
Ale przejdźmy do Eucharystii, kiedy została ustanowiona. Bo musimy mieć świadomość, że wszystkie sakramenty, które mamy w Kościele, one nie są wymysłem papieża, nie są wymysłem biskupów, tradycji gdzieś tam na przestrzeni 2000 lat, ale mają głębokie biblijne uzasadnienie. Dla każdego ze znaków sakramentalnych znajdujemy głębokie poparcie wypływające wprost z Ewangelii, wprost z Pisma Świętego Nowego Testamentu. Dlatego też, kiedy mówimy o Eucharystii, jak i również pozostałych sakramentach, odnosimy się najpierw do genezy, do źródła, skąd ona się wzięła. Otóż, siostry i bracia, Eucharystia jako sakrament święty została ustanowiona właśnie w Wieczerniku. W Wieczerniku, Wielki Czwartek, Pan Jezus, kiedy zebrał się z 12 apostołami, wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za was i wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Tak opisuje ewangelista Mateusz ten doniosły moment. Ewangelista Łukasz zawiera opis ustanowienia Eucharystii w krótkim zdaniu. To jest ciało moje, które za was będzie wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc, to jest kielich, ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. O Eucharystii mówi również, o ustanowieniu Eucharystii mówi również ewangelista Łukasz, ale mówi również, siostry i bracia, święty Paweł apostoł, który przecież nie brał udziału, nie był jeszcze apostołem Wielki Czwartek, ale również w pierwszym liście do Koryntian mówi o ustanowieniu Eucharystii. Pisze w ten sposób: ja bowiem otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć pańską głosicie, aż przyjdzie. Dlatego też kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. To święty Paweł apostoł. Siostry i bracia, możemy zapytać, po co nam Pan Jezus zostawił ten niezwykły dar i znak, właściwie bardziej dar niż znak, bo przecież Eucharystii nasz Pan Jezus Chrystus od momentu Wielkiego Czwartku, od momentu wniebowstąpienia pozostaje w sposób nieprzerwany cały czas, aż do dnia dzisiejszego, właśnie tu, w tabernakulum, ukryty pod postacią chleba. W Eucharystii, czyli tej ofierze, którą sprawujemy każdego dnia, która średnio statystycznie, jak ktoś kiedyś policzył, jest odprawiana co 6 sekund na kuli ziemskiej, czyli mamy taki nieprzerwany ciąg ofiarny, który sprawuje na całym świecie Kościół Chrystusowy. W Eucharystii uobecnia się pod postacią chleba i pod postacią wina sam nasz Pan Jezus Chrystus. Eucharystia, siostry i bracia, została pozostawiona tutaj inaczej. Pan Jezus postanowił pozostać wśród nas właśnie w tajemnicy Eucharystii po to, by nas leczyć. Eucharystia jest lekiem na nasze problemy duchowe. I w tym kontekście pojawia się pytanie dotyczące tego sporu, który przetacza się przez Kościół od wielu wieków, ale który ma swoją niezwykłą dynamikę właśnie w czasach, których w tej chwili przeżywamy. A wszystko to jest związane z synodem biskupów, który odbył się przed kilkoma laty w Watykanie, na którym pochylano się między innymi pochylano się właśnie nad problemem Eucharystii, nad tym, czy do Eucharystii, czyli do tego stołu pańskiego, dopuścić również osoby, które są w drugim związku małżeńskim, czyli są tak zwanymi rozwodnikami. Do tego tematu powrócę za chwilę, bo jest on bardzo ważny, ale chciałbym, byśmy nie zagubili się w wątkach, tylko jednak przeszli przez tę dzisiejszą katechezę w sposób uporządkowany. Zatem Pan Jezus pozostawia nam Eucharystię po to, by nam leczyła nasze dusze, by była takim, porównując do naszego ciała, takim bardzo skutecznym antybiotykiem, który wyrzuci z naszej duszy wszystkie bakterie i wirusy pochodzące od złego ducha, które wprowadza w naszą duchowość Grzech, grzech śmiertelny, a ojcem grzechu śmiertelnego zawsze jest zły duch. Moi drodzy, Eucharystia również odnawia naszą duszę. To nie tylko jest to, że czujemy się lepiej, bo Pan Jezus leczy nas poprzez kontakt, osobisty kontakt z naszą duszą, ale również odnawia naszą duszę. Jest czymś takim jak woda dla naszego organizmu. Nie wyobrażacie sobie, nikt z nas sobie nie wyobraża przeżycia choćby jednego dnia w sposób normalny, z pełną energią, dynamiką, entuzjazmem, gdyby nam nagle zakręcono kurek czy butelkę i powiedziano: stop, nie masz wody. Jeden dzień pewnie jakoś byśmy przeżyli, drugi, trzeci, być może jeszcze tak. Ale myślę, że już po trzecim dniu, czwartym nasze życie by się skończyło. I podobnie jest z Eucharystią. Jeżeli odetniemy się duchowo od przyjmowania Jezusa Chrystusa właśnie w tajemnicy Eucharystii, to będzie dokładnie taki sam efekt, jak odstawienie butelki z wodą, z napojem. Nasza dusza obumrze. Nasza duchowość obumrze. Fenomen naszej duchowości polega jednak na tym, że ten Boży pierwiastek w tej duszy pozostaje nawet w tej formie przetrwalnikowej. Nie wiem, czy to właściwe słowo do tak ważnych kwestii, ale nawet wtedy, gdybyśmy przez długie lata z różnych powodów odsunęli się, oddalili od Pana Boga, to Boży pierwiastek zawsze będzie w naszej duszy. I kiedy wreszcie uda się Panu Bogu przebić przez ten niezwykły mur czy skałę naszego serca, to wtedy, jeżeli ponownie przyjmiemy naszego Pana Jezusa Chrystusa w darze Eucharystii, dusza na nowo zacznie żyć i rozkwitać do nowego życia. Siostry i bracia, Eucharystię, Komunię Świętą przyjmujemy podczas każdej mszy świętej, jeżeli jesteśmy w stanie łaski uświęcającej. Natomiast rodzi się takie bardzo naturalne pytanie, choć pewnie wszyscy doskonale wiemy, jaka jest odpowiedź, ale warto się temu przyjrzeć, choćby przez 2 minuty. Kiedy należy rozpocząć praktykowanie przyjmowania Komunii Świętej do swojego serca, czyli pełnego uczestniczenia we mszy świętej? Kiedy? Od jakiego wieku, w jakim czasie powinniśmy rozpocząć jako ludzie przyjmowanie Jezusa Chrystusa pod postacią chleba i wina do swojego serca? Otóż tutaj są różne praktyki. Prawosławni bracia z kościołów wschodnich Te właśnie trzy sakramenty, o których wspomniałem, chrzest święty, Eucharystię i bierzmowanie, przyjmują, udzielają dziecku już, małemu dziecku w momencie, kiedy to dziecko przyjmuje chrzest święty. Czyli to jest taki pakiet, przepraszam znów za słowo kolokwialne, w którym zostaje podany chrzest święty, Komunia święta w postaci Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej i umocnienie Ducha Świętego w sakramencie bierzmowania. Natomiast my katolicy, szeroko rozumiani katolicy, bo i starokatolicy, i my katolicy narodowi, i rzymskokatolicy, cały Kościół Zachodni, mówiąc krótko, przyjęliśmy i niesiemy tę praktykę wynikającą z pewnej mądrości Kościoła, że człowiek powinien przyjąć Komunię Świętą po raz pierwszy wtedy, kiedy osiąga rozeznanie, nie powiem pełne rozeznanie, bo to jest nieprawda, ale rozeznanie i możliwość korzystania z rozumu. Mówię, definicja mówi o pełnym rozeznaniu. Uważam, że to jest nieprecyzyjne, bo 7, 8, 9-letnie dziecko nie ma jeszcze pełnego rozeznania i pełnego korzystania z rozumu, ale zakładamy, że ma na tyle wystarczające, że po przygotowaniu ma świadomość, że ten oto, jeszcze biorę, bo niekonsekrowany, ten oto kawałek chleba po konsekracji, czyli po tym najważniejszym momencie, w którym Pan Jezus sam, wykorzystując słowa kapłana, dokonuje konsekracji, czyli przeistoczenia tego kawałka chleba w jego ciało i wina w jego krew, że to dziecko ma tę świadomość, że od tego momentu to już nie jest zwykły andrut czy wafel, tylko jest to Najświętsze Ciało i Najświętsza krew Jezusa Chrystusa. Dlatego zaleca się, by do pierwszej komunii przystępowały dzieci mniej więcej na poziomie 9-10 lat, jako ten optymalny wiek, w którym osiągamy przynajmniej już tę podstawową wiedzę w tym zakresie. Ale zdarza się również i zdarza się również w naszej wspólnocie, i zdarza się to cały czas, że do Komunii Świętej, tej pierwszej Komunii Świętej, przystępują osoby dorosłe, które w wieku osób, jako osoby dorosłe przyjęły Chrzest Święty i w drugim sakramencie po jakimś czasie przystępują do spowiedzi świętej i za chwilę po tym przystępują do swojej pierwszej Komunii Świętej. Oczywiście osoby dorosłe Wiemy, że małe dzieci, jak idą do pierwszej Komunii Świętej, to chcemy w sposób również ten zewnętrzny uzewnętrznić, pokazać, że jest to grupa dzieci, które przyjęły Pana Jezusa, więc dziewczynki mają piękne białe sukienki, chłopcy białe szaty. W ten sposób podkreślamy, że te dzieci przyjęły do swojego serca Pana Jezusa. Osoby dorosłe byłoby miło, gdyby przyszły do pierwszej swojej komunii też w sposób odświętny, elegancko ubrane. Natomiast nie będziemy podkreślali, pokazywali na lewo i prawo, że oto ta osoba w dniu dzisiejszym przyjęła Komunię Świętą. O tym wie ona, o tym wiedzą jej najbliżsi, o tym wie kapłan i być może ktoś ze wspólnoty również, w której to się dokonuje. Siostry i bracia, następne pytanie, które rodzi się przy okazji rozważania o Eucharystii, to pytanie o to, ile razy można w ciągu dnia przyjmować Komunię Świętą. Mniej więcej do Soboru Watykańskiego II, czyli do 65 roku, obowiązywał bardzo rygorystyczny nakaz mówiący o tym, że Komunię Świętą przyjmujemy wyłącznie jeden raz dziennie. Konstytucja liturgiczna wprowadza tutaj pewne wyjaśnienie i rozszerzenie, pozwalając na to, by Komunię Świętą można było przyjmować dwa razy dziennie, jeżeli dwa razy dziennie ktoś jest na mszy świętej. A ktoś zapyta, jeżeli będę trzy lub czterokrotnie w tym samym dniu, odpowiedź brzmi w ten sposób. Jeżeli z najwyższą pobożnością i z najwyższym skupieniem, a nie tylko dla potrzeby takiej, przepraszam znów, dewocji przychodzę na mszę świętą, ale przychodzę po to, by uczestniczyć z największą pobożnością, to wtedy można oczywiście przyjąć Pana Jezusa i trzy, i czterokrotnie. Ale warunek jest taki, przychodzimy na mszę z potrzeby serca, z pobożności. Moi drodzy, i następne pytanie, które zostało przy tym sakramencie postawione, to jakie są warunki przyjęcia Eucharystii, Komunii Świętej? No, podstawowy warunek jest taki, że trzeba być w stanie łaski uświęcającej. To, co powiedział dzisiaj, właściwie przed prawie 2000 lat, święty Paweł Apostoł, że kto spożywa lub pije krew kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa, czyli będzie świętokradcą. Każdy, kto przyjmuje Komunię Świętą, nie będąc w stanie łaski uświęcającej, jest tym, który kradnie najświętszy sakrament. Kradnie, jest świętokradcą, mówiąc krótko.
Dlatego też podstawowym warunkiem jest to, byśmy byli w stanie łaski uświęcającej. Jeżeli masz wątpliwości, czy masz czystą duszę, to skorzystaj ze spowiedzi świętej. Skorzystaj z tej formuły spowiedzi świętej również, którą każdego dnia propagujemy, zachęcając, tak jak wam przed tygodniem mówiłem, do tego, że jeżeli jesteśmy codziennie na mszy świętej, korzystajmy z tej formuły spowiedzi, natomiast przynajmniej 2 razy w roku starajmy się indywidualnie spotkać z Panem Bogiem poprzez posługę kapłana w spowiedzi indywidualnej. I teraz kilka zdań na temat tego, co towarzyszy sakramentowi Eucharystii w dniu, kiedy po raz pierwszy ją przyjmujemy. Myślę o prezentach, które są taką zmorą, która zabija ducha i atmosferę przeżywania święta, przyjęcia pierwszej Komunii Świętej. Dziecko oczekuje nie na Pana Jezusa, nie oczekuje nie na to, że co będzie przeżywało w duchu swoim, ale rozpoczyna się swego rodzaju licytacja taka między dziećmi. Co dostanę? Najpierw giełda poprzedzająca pierwszą Komunię Świętą, że pewnie chrzestna moja, czy mój chrzestny ojciec kupią mi, jeżeli jestem chłopcem, nie wiem, komputer, kłada, trochę wypadłem z tej mody pierwszokomunijnych prezentów, ale wiem, że w tej dziedzinie niewiele się zmienia na dobre. Bardziej zmienia się ciągle z roku na rok na złe. Idziemy w niewłaściwym kierunku. Dzieci po pierwszej Komunii Świętej przychodzą do domu i pierwszą rzecz, którą robią z rodzicami, posiadają i zaczyna się oglądanie prezentów, wyciąganie pieniążków z kopert i liczenie. I liczenie tych pieniędzy. I dochodzi do takich sytuacji, że Komunia Święta to jest fabryka dochodu dla rodziny, ale dochodu również dla tego dziecka, które potrafi dostać, mając 10 lat, 8, 10, kilkanaście tysięcy złotych. I potem rodzi się problem. Co ja z tymi pieniążkami zrobię? Siostry i bracia, to jest kompletne nieporozumienie, jeżeli chodzi o intencję pierwszej Komunii Świętej. Dlatego też obudźmy się. Przecież można pięknie przeżyć Komunię Świętą, a przy okazji Komunii Świętej, z okazji Komunii Świętej, dzień później, 2 dni później, tydzień później wręczyć dziecku prezenty, żeby nie zakłócać tego przepięknego duchowego święta.
Obudźmy się, proszę, bo można przeżyć Komunię Świętą w inny, religijny, głęboki sposób. Przecież to jest święto religijne, na miły Bóg. To nie jest święto z okazji wiosny, z okazji, nie wiem, Dnia Dziecka, tylko to jest święto przyjęcia Jezusa do serca naszego dziecka. Osoby, którą najbardziej kochamy, bo przecież jako ojciec i matka, matka i ojciec najbardziej kochamy swoje dzieci. Więc zatroszczmy się o to, by nie łamać ich serduszek, by nie łamać tego, co jest najpiękniejsze w ich sercach. I jeszcze jedno. Wspomniane Eucharystia dla rozwodników. Problem, który dotyka Kościoła od zawsze, bowiem przez wieki w tradycji Kościoła katolickiego utrzymywany był pogląd, że Eucharystia jest nade wszystko darem i nagrodą. Zapomniano troszkę o jego leczącym charakterze. Jeżeli więc to, co powiedziałem na początku katechezy, Eucharystia jest lekarstwem na nasze duchowe połamane, na nasze dusze połamane i problemy duchowe, to rozumiemy, że jako chorzy potrzebujemy tego lekarstwa. A bez wątpienia problemem w naszym życiu, który powoduje chorobę ducha, są problemy związane z traumą wywołaną rozwodami, nowymi związkami, w które tysiące naszych rodaków wchodzi, zawierając nowe związki małżeńskie. I w takich okolicznościach, kiedy dochodzi do ponownego związku małżeńskiego, kiedy istnieje w sercu jej i jego głęboka tęsknota za Panem Bogiem, za normalnym życiem religijnym. W takich właśnie okolicznościach, między innymi ta adhortacja papieża Franciszka wskazuje na Eucharystię jako lek, który jest również dozwolony dla takich ludzi, pokrzywdzonych, pokaleczonych przez doświadczenia we wcześniejszych związkach. Ale chciałbym, byśmy sobie tutaj bardzo mocno uświadomili jedną rzecz.
Że Eucharystia nie jest dozwolona dla wszystkich osób żyjących w drugich związkach małżeńskich czy żyjących bez ślubu kościelnego, bo wtedy doszłoby do tego, o czym mówił święty Paweł, czyli do świętokradztwa. Jeżeli ktoś nie ma żadnej przeszkody, żadnych problemów związanych z tym, by poukładać swoje życie duchowe, a potem przychodzi do świątyni, przy okazji na przykład wielkich uroczystości w swojej rodzinie i nie może przyjąć Komunii Świętej, ponieważ nie otrzymał rozgrzeszenia, ponieważ spowiednik powiedział mu, że pan, pani, nie macie żadnych przeszkód, zatem powinniście najpierw uregulować swoje sprawy duchowe, a potem dopiero tutaj znaleźć się i skorzystać z sakramentu komunii. To nie miejmy pretensji wtedy do Kościoła, że Kościół mówi nie, dla ciebie w tym momencie nie. Musisz poukładać swoje sprawy. Ale jak ma poukładać swoje sprawy ten, kto jest już w drugim związku, wcześniej zawarł związek sakramentalny? Życie z takich czy innych powodów rozleciało się. Podam bardzo konkretny przykład. Małżeństwo, trójka dzieci. Mąż postanowił znaleźć sobie kolejną partnerkę życiową. Pozostawił żonę z dziećmi. Ona żyje po Bożemu. Nie radzi sobie sama, bo to jest jasne, mając trójkę dzieci, jest niezwykle trudno je wychować samej kobiecie. Zakochuje się w człowieku, w mężczyźnie, który okazuje się być znakomitym również ojcem dla nie swoich dzieci, tylko przybranych. Biorą ślub cywilny. On do tej pory był bardzo religijny, ona również. Wina leży po stronie tego, który odszedł, który zaburzył cały proces duchowy tych ludzi. Czyż więc mamy karać tych, którzy z miłości przyszli również poprosić o to lekarstwo duchowe? Czyż mamy prawo im powiedzieć nie? Przecież Pan Jezus każdego dnia z tego ołtarza i z wszystkich ołtarzy świata mówi: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. Zatem daje siebie jako lekarstwo dla tych, którzy tego pragną, którzy chcą oczyścić swoje dusze, którzy pragną z oczyszczoną duszą przyjąć Jego w Komunii Świętej. Dlatego też nie wyzywajmy papieża Franciszka od antychrystów. Nie wyzywajmy biskupów, którzy, w tym również ja, z pełną odpowiedzialnością przed Panem Bogiem, Podpisuję się pod tym, co papież Franciszek mówi w tym zakresie. Należy dopuścić do Komunii Świętej tych wszystkich, którzy nie mając innej możliwości, innego sposobu, żyją w drugim związku małżeńskim i chcą wychowywać swoje dzieci po Bożemu, jednocześnie sami chcą po Bożemu żyć. Dlatego też należy ich otoczyć pełną opieką duszpasterską, łącznie z Komunią Świętą. Siostry i bracia, nie wiem, czy wyczerpałem, z pewnością nie, bo temat jest niezwykle szeroki, ale przynajmniej w tych kilkudziesięciu punktach starałem się Wam pokazać najważniejsze aspekty związane z sakramentem Eucharystii. Jeżeli w Waszych sercach udało mi się coś poukładać, Bogu niech będą dzięki. Jeżeli coś zburzyłem, to piszcie, proszę, piszcie, czy poprzez Messengera, czy poprzez maila. Tak jak zwykle pytajcie, postaram się na Wasze problemy odpowiedzieć przy okazji następnej katechezy.